Sposobem, aby odwdzięczyć się za miłość, to otworzyć swoje serce i dać się kochać, a także kochać samemu.
W środę 11 grudnia w gminie Bardo odbyła się uroczystość Złotych oraz Diamentowych Godów. Medale nadane przez prezydenta RP jubilatom wręczyła burmistrz Marta Ptasińska wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej. Nie zabrakło życzeń, łez wzruszenia i podziękowań za wspólnie spędzone lata życia.
Bardzo wzruszające. To jest naprawdę przepiękny dzisiaj dzień, jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego. Jestem bardzo wzruszona tym dzisiejszym spotkaniem. No i tak przedświątecznie, myślę, że już taki klimat będzie przedświąteczny, fajny. W sumie mamy 21 par, natomiast dzisiaj mamy 12 par, które mogły jakby uczestniczyć z nami, ale 21 par obchodzi 50 i 60-lecie, bo też mamy dwie pary 60-lecie ślubu. To jest też takie piękne, że te osoby są razem ze sobą i to jest taki świetny przykład dla młodych, że tą miłość jednak można tak przenieść przez całe życie i to działa.
W styczniu żeśmy się poznali, w 74, w lipcu pobrali, a w grudniu już dziecko było.
I było fajnie.
Mamy dwie córy, czwórkę wnuków i dwóch ukochanych zięciów. A że mieszkamy tutaj, a rodzina na Śląsku Górnym, no więc jak przyjadą, to jest tak wesoło.
Nie. Bo tu żona jest z Górnego Śląska, ja z Dolnego.
No, o, właśnie.
I tu my wybudowali sobie domek i tu my mieszkamy.
I tak żeśmy się znaleźli w swoim życiu, nie?
I tak żyjemy, no, dziadek z babką.
W życiu to się zdarzają wzloty i upadki, wiadomo, ale trzeba umieć się podźwignąć, trzeba umieć jakoś z empatią spojrzeć na drugiego człowieka. No i mój mąż ma wielkie pasje, bo maluje i on żyje tam, tym, jego to tak bardzo pasjonuje. Ja z kolei, no już jestem na emeryturze, byliśmy nauczycielami, byliśmy harcerzami i to nas chyba też jeszcze tak trzyma.
Skoro dotrwaliśmy do dzisiejszego dnia, to znaczy, że wystarczyło nam tej wytrwałości, siły, żeby to
Jakoś ogarnąć.
ogarnąć i żeby do tego czasu wytrzymać.
Nigdy nie gniewaliśmy się długo, nie było tak, jak to mówią, cichych dni. Owszem, obydwoje jesteśmy impulsywni, trzeba sobie prawdę mówić nieraz w oczy, ale no w pewnym sensie Czas poleciał, też nas nie oszczędzał, bo mieliśmy dwie powodzie. Także mimo wszystko chyba silni jesteśmy.
Po prostu trzeba było wcześniej wyjść za mąż albo się ożenić, nie? Żona miała 18, ja 23. No jakoś się udało dotrwać. <laughs>
Przede wszystkim zgadzać się, przede wszystkim zrozumieć się nawzajem.
Dzieci mieć. Mamy 3 synów, także tam jakieś owoce były, nie?
W każdym związku, tym bardziej takim długim, są jakieś wyzwania, małe sprzeczki, no ale chyba jednak warto.
No to tak, tylko żeby to łagodnie się kończyło, to w miarę jest.
To jak w każdym małżeństwie.
<laughs>
Ale nigdy nie było gniewu, <laughs> obrażeń jakichś takich na dłuższą metę. Tylko zdrowia, tylko zdrowia.
No właśnie. No właśnie, zdrowie to jest najważniejsze.
W tej chwili szczególnie żyje się z myślą o dzieciach i cokolwiek się robi, to się robi <laughs> dla nich, tak, i o wnukach oczywiście też.
I o wnuku.
W każdym bądź razie skleja nas to rzeczywiście, jeżeli chodzi o tą rodzinę.
I drogę do 50.
Jak patrzę tutaj na tych uśmiechniętych ludzi, to z takim zestresowaniem, to widzę, że widać, że ta miłość jest. To nie jest taki przypadek, że oni tyle lat przeżyli razem. Życzę wszystkim dobra, spokoju i zdrowia. To są najważniejsze, co potrzeba teraz.
Żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.